Szanowni Państwo, witam na naszej konferencji prasowej Ruchu Polska 2050. Oprócz mnie w konferencji będzie uczestniczyć nasz szef Rady Gospodarczej Polski 2050, profesor Paweł Wojciechowski, a także ekspert Instytutu Strategii 2050 Stanisław Zakroczymski. Szanowni Państwo, dzisiaj chcieliśmy odnieść się między innymi do tego, kto tak naprawdę w Polsce odpowiada za proces powstawania, nawarstwiania się gospodarki. Kto doprowadził do tego, że polska gospodarka znalazła się w tak trudnym momencie, została rozchwiana, a ceny rosną w taki sposób, że nikt już nad nimi nie panuje. Jak Państwo wiecie, dziś rano Główny Urząd Statystyczny opublikował najnowszy raport o koszyku inflacyjnym. Jeżeli dziś spojrzymy w ten raport, to jeden podstawowy wniosek, który można z niego przeczytać, to to, że jedzenie mniej, jak proponuje władza, nic nie pomoże, bo ceny żywności rosną najszybciej, można powiedzieć, obok energii i utrzymania mieszkania. Ceny żywności rosną o ponad 26%. W tym koszyku oczywiście mamy różne pozycje i takie, które rosną powyżej 30%, ale generalnie dzisiaj osobom, które są najuboższe, posiadają najniższe dochody, jednoosobowym gospodarstwom emeryckim, ale także wieloosobowym gospodarstwom o niskim dochodzie będzie żyło się coraz trudniej, bo inflacja, drożejące podstawowe koszty życia dotykają w sposób szczególny osoby i rodziny niżej zarabiające, niżej uposażone. Tak jak powiedziałam, my dzisiaj, a przez ostatnie tygodnie, zresztą za chwilę pan profesor Paweł Wojciechowski będzie prezentował pierwszy raport zespołu monitorującego, odnosząc się do tego, kto w Polsce odpowiada za inflację, ale my dzisiaj też zaprosiliśmy naszych wolontariuszy na spacer śladami inflacji. Państwo widzicie mapę, którą będziemy kroczyć, na której znalazły się główne instytucje, które dziś za inflację w Polsce odpowiadają. Oczywiście na samym czubku góry lodowej jest Narodowy Bank Polski, który znajduje się za naszymi plecami, bo to Narodowy Bank Polski z prezesem Glapińskim na czele od wielu miesięcy Działali na to, by dziś inflacja w Polsce przebijała kolejne rekordy, by dziś sięgnęła blisko 16%. To między innymi, szanowni państwo, skrajne upolitycznienie Narodowego Banku Polskiego, z którym nie mieliśmy do czynienia nigdy wcześniej. To upolitycznienie widoczne jest w zasadzie przy każdym wystąpieniu pana prezesa Glapińskiego, który w zasadzie już nie mówi do Polaków, który nie mówi do inwestorów, do ekonomistów, do ludzi, którzy mogliby skupować polskie obligacje, inwestując w Polsce swoje oszczędności, stawiać firmy. Prezes Glapiński dzisiaj mówi do Nowogrodzkiej, bo to na zlecenia Nowogrodzkiej realizował różne transakcje rękami Narodowego Banku Polskiego, między innymi, i to drugi zarzut, jaki stawiamy Narodowemu Banku Polskiemu, osłabiając złotówkę na polskiego złotego na koniec 2020 roku. W jakim celu? Tylko w takim, by wypracować zysk, dodatkowy zysk, oczywiście zysk księgowy, bo to nie był faktycznie wypracowany zysk, to był zysk księgowy, który wynikał tylko i wyłącznie z przeszacowań różnic kursowych na rezerwach walutowych i ten zysk wpłacić do budżetu państwa, by ratować problemy rządu i finansować dodatkowe wydatki, które rząd stawiał na górce koniunkturalnej, można powiedzieć. Poza tym to również masowy skup obligacji, które były emitowane zarówno przez Skarb Państwa, jak i były gwarantowane przez Skarb Państwa. To trzeci zarzut, jaki można postawić Narodowemu Bankowi Polskiemu za współudział w podbijaniu inflacji. Jeżeli tego pieniądza na rynku zrobiło się bardzo dużo, no to dziś on wywołuje ogromną konsumpcję, a ta konsumpcja presję cenową. Próbujemy to tłumaczyć Narodowemu Bankowi Polskiemu, prosząc o antyinflacyjne obligacje, do rządu o zawieszenie podatku Belki. Dziś nie możemy całości kosztów inflacji przerzucać na kredytobiorców, bo inflacja powodowana i presja cenowa powodowana jest także pieniędzmi, które są obecne na rynku, a nie tylko i wyłącznie akcją kredytową. W tym zakresie zarówno Narodowy Bank Polski, jak i rząd nie podejmują żadnych działań, mimo że mają instrumenty, które mogliby uruchomić. No i oczywiście czwarty, niezwykle ważny, emocjonalny charakter, bo, szanowni państwo, polityka monetarna to nie tylko matematyka, twarda matematyka, ale to także emocje, to pozbawienie powagi i wiarygodności urzędu, który stoi za nami, Narodowego Banku Polskiego. Prezes Glapiński działał na to wiele lat. Tak będziemy omawiać każdą z instytucji, która znajduje się na naszej mapie. To jest Ministerstwo Finansów, które przyczyniło się w sposób oczywisty, osłabiając transparentność Finansów Publicznych. To jest Bank Gospodarstwa Krajowego, który stał się po prostu narzędziem w rękach premiera Morawieckiego do tego, by w sposób nietransparentny finansować wydatki, jakie nie wiemy. Szanowni Państwo, w przyszłym tygodniu w Sejmie będziemy sprawozdawać ustawę budżetową, wystawiając ocenę za zrealizowanie tej ustawy rządowi. Niestety znaczna część wydatków poczynionych w ubiegłym roku w sprawozdaniach w ogóle nie została przedstawiona Sejmowi, bo są dzisiaj wydawane rękami właśnie Banku Gospodarstwa Krajowego, ale także Polskiego Funduszu Rozwoju poza ustawą budżetową. No i oczywiście mamy tam Komisję Nadzoru Finansowego, która również ma swoje grzechy, która, można powiedzieć, wybiła zęby instrumentom walki z inflacją, bo to właśnie Komisja Nadzoru Finansowego mogła reagować przed wieloma miesiącami, kiedy mieliśmy zerowe stopy finansowe, stopy procentowe i nakłaniać instytucje albo wydać nawet rekomendacje instytucjom finansowym, bankom, by zabezpieczały stałą stopę. Było widać, że idą gorsze czasy w różnych wskaźnikach. Komisja Nadzoru Finansowego nie zrobiła nic albo podjęła kroki zbyt późno, aby uchronić Polaków przed ogromnym ryzykiem zmiany stóp procentowych, a co za tym idzie, zmiany wskaźników referencyjnych. Zresztą ta sama Komisja Nadzoru Finansowego do dziś nie reaguje na sposób wyceny wskaźników referencyjnych, który jest nie tylko nietransparentny, ale nie oparty na rzeczywistych transakcjach. I ta sama Komisja Nadzoru Finansowego, szanowni Państwo, przez wiele miesięcy nie reagowała, jak banki skupowały też wspólnie z Narodowym Bankiem Polskim obligacje Skarbu Państwa, które dzisiaj po przecenie sprawiają, że faktycznie kapitały banków, instytucji finansowych topnieją. Przecież to również było ryzyko, na które Komisja Nadzoru Finansowego powinna zwracać uwagę. Tego typu grzechów, a tutaj powstałych wewnątrz naszego kraju, na które każdego dnia zwracamy uwagę, które wymieniamy, które pokazujemy, by pokazać, że inflacja to nie ma twarzy Putina. Inflacja w Polsce ma twarz prezesa Glapińskiego, Mateusza Morawieckiego i ekipy Prawa i Sprawiedliwości. Panie profesorze.
No właśnie, twarz Glapińskiego i Morawieckiego i tych wszystkich ludzi, którzy są w gmachach, obsadzeni z klucza politycznego, którzy może rzeczywiście przyznają, że częściowo inflacja pochodzi z zewnątrz, ale niewiele robią, żeby zdusić tą inflację. I oto mamy główne zastrzeżenia. Są instrumenty polityki pieniężnej, polityki fiskalnej, żeby Zdusić drożyznę, bo drożyzna oznacza osłabienie naszej siły nabywczej, naszych wynagrodzeń, a prawdopodobnie spadnie na przestrzeni roku około 6%, a w budżetówce może 10%. I to jest nie do przyjęcia, ponieważ instrumenty są dostępne dla władzy politycznej i władza może dokonać takich zmian, żeby tej inflacji nie było. I my to pokazujemy. Pierwszy raport zespołu monitorującego sytuację gospodarczą powołanego przez Szymona Hołownię tak naprawdę koncentruje się na jednym aspekcie kluczowym do odzyskania sterowności nad polityką gospodarczą, to jest słowo wiarygodność. Wiarygodność, na którą składa się po pierwsze sakramentalne słowo nie kłamać, po prostu mówić prawdę jak jest. Można pokazać inflację bazową, porównać ją do inflacji CPI, czyli inflacji konsumenckiej, obliczyć różnicę i z tego wynika wprost, że inflacja z zewnątrz to jest około 39%, a inflacja wewnętrzna to jest około 61%. I dlatego mówimy, że inflacja ma twarz Glapińskiego i Morawieckiego, bo 61% tej inflacji pochodzi z wewnątrz, a nie z zewnątrz, od Putina. To nie wina Putina, to wina polityki rządu. Po drugie, mówimy po słowie nie kłamać, mówimy, żeby przywrócić wiarygodność, to musimy mówić tak naprawdę, oczekujemy przede wszystkim od prezesa Glapińskiego, żeby nie wprowadzał inwestorów w błąd, w zakłopotanie, bo jego wypowiedzi szkodzą, a nie pomagają na przykład kursowi złotówki. Widzieliście Państwo, co się działo po jego konferencji prasowej w piątek, kiedy mówił, że inflacja może być 6, może 9, a 12% to gdyby nie było tarczy. Tymczasem w pierwszym kwartale, według nowej projekcji, którą znał prezes Glapiński już wcześniej podczas swojej konferencji prasowej w piątek, która była opublikowana we wtorek, wynika wprost, że inflacja w pierwszym kwartale wynosi według scenariusza tak zwanego bazowego wyniesie 18,8%. Więc nie możemy mówić o tym, że prezes nie wiedział. Tylko po prostu gdzieś tam czarował, szklił rzeczywistość, ale nie oszukał inwestorów, dlatego złotówka spadła. A im niższa złotówka, tym wyższa inflacja. Więc mamy do czynienia z brakiem wiarygodności w komunikacji pana prezesa Glapińskiego. Lepiej, żeby nic nie mówił. Lepiej, żeby czytał z kartki, co napisali mu jego analitycy. I to jest to, czego oczekujemy. No oczywiście pamiętamy, że kiedy mówił, że inflacja nie jest, jest tylko przejściowa, a była uporczywa, to teraz nie wiemy, że jak mówi, że jak jest uporczywa, to może będzie przejściowa. Nie wiemy tak naprawdę, więc lepiej nie słuchać pana prezesa Glapińskiego.
I trzeci element, najważniejszy, to jest spójność polityki gospodarczej pomiędzy polityką pieniężną a polityką fiskalną. Bez tej spójności, i to wszyscy ekonomiści podkreślają, to jest jak dolewanie benzyny do ognia, czyli hamowanie, jednocześnie dodawanie gazu. To nie ma sensu żadnego z punktu widzenia polityki, która ma zahamować inflację, zahamować drożyznę. I trzeba po prostu mówić prawdę, dlatego raporty, które będziemy przygotowywać, monitory gospodarcze będą odkłamywać tą rzeczywistość i pokazywać tak naprawdę, co można zrobić, żeby przeciwdziałać inflacji, ale również jak można prowadzić politykę gospodarczą, żeby ona wspierała inwestycje, zrównoważony rozwój i żebyśmy tak naprawdę nie odczuwali tych efektów złej polityki gospodarczej na naszych własnych kieszeniach. Dziękuję bardzo.
Ja chciałem bardzo krótko jeszcze zwrócić uwagę na dwa prawne aspekty obecnego kryzysu inflacyjnego. Wydaje mi się, zacznę od najważniejszej kwestii, czyli od kwestii konstytucyjnej. Mianowicie artykuł 227 Konstytucji stanowi, że prezes Narodowego Banku Polskiego nie może prowadzić działalności publicznej nie dającej się pogodzić z godnością jego urzędu. I śmiem twierdzić, że nocne wizyty na przykład w siedzibie partii politycznej, że wypowiedzi aprobatywne na temat działalności rządu, kompletnie niezwiązanej zresztą z polityką gospodarczą, takie jak na przykład ustawy medialne, ustawa o obronie ojczyzny, są właśnie taką działalnością publiczną niewątpliwie, która się nie da pogodzić z godnością tego urzędu, bo w godność tego urzędu wpisana jest niezależność. Dlatego ja chciałem tylko przypomnieć, że no, prezes Glapiński również ponosi odpowiedzialność konstytucyjną przewidzianą polską konstytucją i stosownymi ustawami i być może kiedyś tę odpowiedzialność po prostu będzie musiał ponieść w odpowiedniej procedurze. Natomiast drugą kwestią prawną, którą chciałbym podnieść, to jest wpływ fatalnej legislacji na ogólny klimat gospodarczy w Polsce, więc również i inflację. No i tutaj no, takim najbardziej krzyczącym przykładem, co na pewno pani posłanka potwierdzi, mam nadzieję, no jest to, co się działo wokół Polskiego Ładu. Ja tylko przypomnę, że on został do Sejmu skierowany pod koniec września, a podpisany przez prezydenta 19 listopada, po czym już w marcu rozpoczęły się prace nad jego zmianą, a obecnie zmiana weszła w życie, pomimo że została podpisana dopiero miesiąc temu. No, w takich warunkach nie da się na pewno prowadzić żadnej działalności gospodarczej, nie da się przewidywać, jak będzie kształtowała się tak naprawdę serce polityki gospodarczej państwa, czyli polityka fiskalna. Dlatego tutaj postulat, który był zawarty w programie przygotowanym przez Polska 2050 i Instytutu Strategia 2050, żeby zmiany w prawie podatkowym mogły być wprowadzane najdalej na 6 miesięcy przed ich wejściem w życie. Nie jak to jest obecnie na mocy standardu, który już obowiązuje od 30 lat i już stał się nieżyciowy, czyli na miesiąc przed wejściem w życie, ale na 6 miesięcy. Czyli jeżeli coś wchodzi od początku stycznia, to niech zostanie uchwalone do końca czerwca. Wtedy wszyscy będą mieli czas, będzie stabilność, będą mieli czas się po prostu na to przygotować. W przeciwnym razie zarządzanie jakimkolwiek przedsiębiorstwem, ale również budżetem domowym jest naprawdę bardzo, bardzo utrudnione i sprzyja tak negatywnym zjawiskom jak inflacja. Więcej będziemy pewnie o tym mówić przy kolejnych stacjach naszego dzisiejszego pochodu inflacyjnego.
Tak, ja myślę, że najlepiej jakby rząd i większość sejmowa już więcej nie brała się za zmiany podatkowe i zostawiła to ugrupowaniom i ludziom, którzy po prostu na tym znają. I to takie nasze pobożne życzenie, można powiedzieć, na koniec naszego tutaj startu spotkania. Natomiast ja tylko jeszcze dodam, że oczywiście nasz spacer zakończymy w Sejmie, bo tam, szanowni państwo, jest jądro decyzyjne, które kieruje całą tą akcją, czyli większość sejmowa. Dokładnie tak, to te wszystkie instytucje, o których mówiliśmy przez te wszystkie miesiące, wręcz lata, działały pod dyktando większości sejmowej, która dzisiaj rządzi krajem, i nie miały na celu ani dobra Polaków, ani silnej, suwerennej, niezależnej Rzeczpospolitej, a po prostu interes polityczny partii rządzącej, jakim jest reelekcja. Cała polityka gospodarcza, cała polityka finansowa, monetarna w naszym kraju przez ostatnie lata została po prostu podporządkowana reelekcji partii rządzącej. Efekt jest taki, że dziś mamy 15,5% inflacji i wielu naszych obywateli nie daje rady, będąc coraz bardziej rozgoryczonymi, a w sposób zasadny. Natomiast rządzący mają dzisiaj dla nas takie rady, by jeść mniej. A prosimy o trochę więcej powagi. Pokazywaliśmy nieraz, w jaki sposób, jakie instrumenty można uruchomić, by faktycznie wyjść z czołówki w przyszłym roku, bo ja przypomnę, że wczoraj Komisja Europejska opublikowała raport, z którego wynika jednoznacznie, inflacja będzie słabnąć w całej Europie, ale nie w Polsce. Polska będzie dalej miała wysoką inflację w przyszłym roku. Ceny będą rosły w zatrważającym, nieakceptowanym tempie. Przypomnę, że będziemy mieli już wysoką bazę inflacyjną, w związku z czym te wzrosty, choć ciut mniejsze, będą równie dotkliwe, ale to jeszcze można zmienić. Prognozy mogą się zmienić, jeśli rząd wspólnie z Bankiem Centralnym dostrzeże prawdziwe przyczyny powstawania w Polsce inflacji i zacznie faktycznie im przeciwdziałać, uruchamiając cały szereg narzędzi. To między innymi ściągnięcie pieniędzy z rynku, to między innymi uruchomienie w Polsce środków europejskich, ale także zabezpieczenie gospodarki i naszych domów, surowce energetyczne. To rząd cały czas podkreślał i zapewniał nas, że mamy pewną jesień. Dziś słyszymy o interwencyjnym skupie węgla, dziś słyszymy o tym, że węgla czy gazu jesienią czy zimą może w Polsce zabraknąć. Mówiliśmy to 4 miesiące temu. Dobrze, że rząd ocknął się w lipcu, a nie we wrześniu, ale to i tak zbyt późno. Tyle z naszej strony na wstępie. Oczywiście wszystkich Państwa zapraszamy na spacer z nami, a są już, że tak powiem, osoby, obywatele, którzy chcą z nami posłuchać o tym, jak narastała w Polsce inflacja, co do tego doprowadziło, ale oczywiście wszystkich Państwa zapraszam i zachęcam. Jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście jest to moment, żeby też je zadać.